Witajcie, z tej strony Hodowla ZdW. Jesteśmy w listopadowym vlogu w 2024 roku i dzisiaj zaczynamy troszeczkę nietypowo od samic. Jako pierwszą widzimy tutaj nowy nabytek, samicę brązową belgijską, której dawno w hodowli ZdW nie mieliśmy. Zobaczcie, jak ona jest duża. Bardzo duży królik. Jest większy niż ten nasz samiec belgijski. I coś jej się ostatnio z okiem dzieje, coś jej ropieje oko, ale to jeszcze było u poprzedniego hodowcy. Tutaj widzimy srebrną samicę belgijską, pod nią widzimy samicę mieszańca, taką srebrną też, czarną. Tutaj mamy samicę srokacza niemieckiego. No i tutaj kolejną samicę srebrną belgijską, która sobie tutaj pije z poidełka. Tutaj zagdaczenie. Tak się kuraki prezentują. No i w dalszej części hodowli ZdW mamy tak. <clears throat> Jako pierwszego widzimy tutaj samca srebrnego belgijskiego. Tak on sobie tutaj kica. Koło niego mamy samca brązowego belgijskiego. Za chwilkę go pokażę. Tutaj jest ten samiec brązowy belgijski. Tak się tutaj prezentuje. No i tutaj pod nim mamy samca srokacza niemieckiego. Za chwilkę go pokażę. Tak się tutaj ten samiec prezentuje. I tu z boku mamy jeszcze jedną samicę srebrną belgijską. No i tutaj mieszańce, kolejne samice srokacza. Tutaj dwie, tu jedna srebrna i druga mieszańca srokacza niemieckiego. Także to było na tyle w tym vlogu. Zachęcam do subskrypcji na kanale i widzimy się w następnych filmach.